Witam Państwa w studio Polskiej Telewizji Regionalnej, Natalia Barańska i zapraszam na magazyn miejski.
Tegoroczne dożynki powiatowe odbyły się w gminie Pilzno. Po mszy świętej barwny korowód z grupami wieńcowymi przeszedł na plac obok szkoły podstawowej w Strzegocicach.
Uwaga na stopień, dziewczyny.
Wszystkich przybyłych gości przywitał Tadeusz Pieczonka, burmistrz Pilzna, a okolicznościowe przemówienie wygłosił Piotr Chęciek, starosta powiatu dębickiego. Zanim doszło do przemówień, to burmistrz Pilzna przekazał staroście symboliczny duży klucz na czas trwania uroczystości dożynkowych.
Świadomość społeczna, myślę, taka powszechna, szczególnie młodych ludzi mieszkających w miastach, czerpiących swoją wiedzę o życiu, o świecie z internetu, z telewizji, z telefonu, jest bardzo ograniczona, jeśli chodzi o to, skąd się bierze żywność.
Które wspomagają rolników tutaj na miejscu. Dzisiaj jesteśmy świadkami pięknych korowodów, pięknego korowodu dożynkowego z wieńcami. I tutaj bardzo serdecznie gratuluję i dziękuję wszystkim paniom zaangażowanym w bicie tych wieńców z ziarna, ze słomy, zbóż, ale i z kwiatów, z owoców.
Znajdują ją w sklepie, bądź kupują w restauracji, bądź zamawiają przez internet i dostają do domu czy do paczkomatu. I myślę, że nie wiedzą tak naprawdę, skąd się wzięła, a ona się bierze z trudnej, ciężkiej, ogromnie odpowiedzialnej pracy właśnie rolników. Wszystko zaczyna się na polu, bądź w oborze, w stajni, w chlewni, w kurniku, tam gdzie powstaje żywność.
Ogromny wysiłek, oczywiście pewnie przy pomocy też i Ochotniczych Straży Pożarnych i wszystkich zaangażowanych. Drodzy Państwo, te dożynki, które mamy okazję dzisiaj świętować, to jest wielki wysiłek i też trzeba pogratulować, podziękować Państwu samorządowcom, którzy są współgospodarzami tych dożynek.
I myślę, że takie docenienie i takie pokazanie szerszemu gronu, że ta praca, którą wykonują ci ludzie 24 godziny na dobę, często nie mając urlopów, nie mając możliwości odpoczywać w lecie, kiedy wszyscy wyjeżdżają nad morze, nad jeziora, do lasu, muszą się wtedy troszczyć, martwić, nie spać, czy będzie pogoda, czy nie będzie, czy będzie słońce, czy nie, jest niezbędna.
Na koniec chciałem bardzo serdecznie podziękować za trud pracy rolniczej i życzyć wszystkim rolnikom satysfakcji, wręcz dumy z wykonywanego zawodu, bo on jest
I to dzisiaj właśnie czynimy, zresztą jak co roku. Nie pierwszy to jest nasz, oczywiście, nie pierwsze dożynki powiatowe.
Jestem niezmiernie dumny, tak jak powiedziałem, szczęśliwy i jest to dla nas, dla mnie w szczególności bardzo duży honor, że możemy tutaj na pilźnieńskiej ziemi, w tej pięknej scenerii Strzegocic i Bielów urządzać Święto plonów powiatowe na terenie mojej gminy. Także jestem tutaj bardzo głęboko zobowiązany panu staroście za to, że wyraził chęć i wolę, że mogliśmy być współorganizatorem tych dożynek powiatowych, tego święta, święta rolników całego powiatu, które są tutaj u nas w Bielowach, odbywają się w Bielowach i Strzegocicach, że możemy podziękować Panu Bogu, tak jak tradycja nakazuje, że święto rozpoczęliśmy mszą świętą w kościele w Bielowach. Następnie cała impreza i całe atrakcje przenoszą się do pobliskiego parku w Strzegocicach i boiska przy szkole podstawowej, gdzie myślę będziemy się wspaniale bawić, dziękować rolnikom za ich ciężką pracę, za trud, za to, że mamy ten chlebuś na naszych stołach.
W dożynkach powiatowych uczestniczyli parlamentarzyści, a także włodarze zaprzyjaźnionych gmin.
Wyrażamy ogromny szacunek i wdzięczność za to, że kontynuują dzieło swoich dziadów, ojców i prowadzą gospodarstwa rolne, nieraz w trudnych warunkach ekonomicznych, przyrodniczych, ale dzięki konsekwencji produkują nam zdrową bardzo żywność, a dzisiejsze dożynki to jest nic innego jak podziękowanie za ich trud pracy. Jesteśmy jakby ewenementem na skalę światową, że te dożynki są tak kultywowane w wielu gminach, powiatach na terenie Polski, no a już szczególnym ewenementem to są te co roku nowe wieńce dożynkowe, które są wite przez panie z kół gospodyń wiejskich, być może wspomagane też przez mieszkańców, ale jest to coś niezwykle ważnego. No i to, że przy okazji różnych uroczystościach stoły są zastawione przez wyroby, przetwórstwo i talent naszych kół gospodyń wiejskich, za co jesteśmy im ogromnie wdzięczni.
Wszystkim rolnikom życzę przede wszystkim owocnych plonów, takich bogatych, obfitych plonów i żeby społeczeństwo, żeby ludzie doceniali ich ciężką pracę, bo to, co w Zawadzie na dożynkach gminnych co roku jest powtarzane. Od myszki po cesarza każdy żyje z pracy gospodarza. Także to jest taki bardzo niewdzięczny i zawód, i misja, bym powiedział, życiowa, natomiast bardzo wdzięczna w takim znaczeniu, że kluczowa, jeśli chodzi o życie, bo bez jedzenia nie damy rady funkcjonować. Także wdzięczność i takie głębokie podziękowania za ciężką pracę, która często jest bardzo taka nieprzewidywalna, w znaczeniu efekty tej pracy są nieprzewidywalne, także wszystkiego dobrego i obfitych plonów i żeby właśnie Matka Boska Zielna, teraz Matka Boska Siewna darzyła i błogosławiła.
Podczas ceremoniału dożynkowego starostowie dożynek, czyli Marta Pisarczyk i Jacek Grosz, podzielili chleb, którym wspólnie z włodarzami powiatu i gminy poczęstowali przybyłych gości. Ceremoniał uświetnił zespół Pilźnianie.
Szła dziewczyna koło młyna, słoneczko, jak wysoko jeszcze.
Dolny.
No mam bardzo malutkie gospodarstwo, które odziedziczyłam po rodzicach.
Następnie sołectwo Lipiny, tutaj wieniec przygotowany przez przysiółek Rędziny, sołectwo Jaworze Górne, przygotowany wieniec przez Koło Gospodyń Wiejskich
I uprawiamy tam pszenicę, ziemniaki, a że mamy takie plony, więc hoduję sobie kury.
Jasne. Czy tegoroczne plony były obfite w tym roku?
Jaworzanki. Następnie również Jaworze, tym razem Dolne,
No takie niezbyt, ale
Ale co, susza, mało deszczu, o to chodzi?
wieniec przygotowany przez mieszkanki sołectwa, sołectwo Gołęczyna, wieniec przygotowany przez panią sołtys Irenę Sołecką,
tak. Sucha, na początku było chyba zimno, a potem było sucho, no ale na nasze potrzeby wystarczy.
Wywodzę się z rodziny rolniczej, która też prowadziła małe
wieńcowym za ich ogromny trud, za zaangażowanie. Niech to święto plonów będzie przede wszystkim dla Państwa przepełnione radością, wspólnotą i pielęgnowaniem naszych tradycji, co zresztą dzisiaj przepięknie robicie i co mam nadzieję będzie można zaraz zobaczyć
gospodarstwo. Zajmowali się tam moi rodzice taką małą hodowlą, jak świnki, krówki tam, no i koń potrzebny do obrabiania gospodarki, jak to było w tamtych czasach. No tak.
Czego pan życzy innym rolnikom z okazji dożynek?
po prezentacji wieńców, a także ująć okiem obiektywów czy nawet telefonu komórkowego.
Czego życzyć innym rolnikom z okazji dożynek? Wytrwałości w tej ciężkiej pracy,
A na naszą scenę już za chwilę będą wkraczać muzycy, artyści, którzy są bardzo młodzi, ale bardzo, bardzo ambitni.
podążania za tymi problemami rolniczymi związanymi z cenami paliw, związanymi z cenami nawozów, z cenami oprysków, no i sprzętu rolniczego, który jest im bardzo niezbędny i byłby pomocny dla pracy na roli, który im wygospodarowywuje więcej czasu dla siebie, bo wiadomo, że go na tyle nie mają, no, każdy rolnik musi na roli pracować 24 godziny na dobę, żeby utrzymać to swoje gospodarstwo w pełnej kondycji takiej produkcyjnej, no zależy czym się zajmuje, czy zbożowej, czy zwierzęcej, czy roślinnej, no to poświęcenie pracy na roli, no bardzo ciężkie.
Pozwólmy im się chwileczkę zainstalować, jak już będą gotowi, to zapowiem z wielką przyjemnością.
Podczas święta plonów nie mogło zabraknąć dożynkowych wieńców, które są symbolem zebranych plonów. A przygotowano ich 35. Jak zwykle każdy z nich wykonany z kunsztem i pieczołowitością, z różnego rodzaju zbóż. Zgodnie z tradycją do przygotowania wieńca nie używa się drutów ani metalowych konstrukcji. Wszystkie elementy łączone są ze sobą za pomocą lnianych sznurów i nici. Każda z grup wieńcowych z dumą prezentowała swoje dzieło. Starosta Piotr Chęciek, burmistrz Tadeusz Pieczonka gratulowali każdej z grup i podziwiali przygotowane wieńce. Podczas dożynek nie mogło zabraknąć atrakcji dla dzieci, a także koncertów. Wystąpiły rodzime zespoły muzyczne.
A gwiazdą tegorocznych dożynek powiatowych była Halina Mlynkowa. Tegoroczne obchody rocznicowe Bitwy na Kałużówce, podczas której zgrupowania AK obwodu Dębica w 1944 roku stoczyły największą bitwę partyzancką w Polsce Południowo-Wschodniej, zaplanowano w niedzielę 1 września. Rozpoczną się o 10 polową mszą świętą w intencji ojczyzny oraz poległych, zmarłych i żyjących żołnierzy Armii Krajowej. W tym roku obchodzimy 80. rocznicę akcji Burza i bitwy na Kałużówce. Uroczystość przygotowywana jest przez kilka samorządów.
Bardzo serdecznie chciałem zaprosić wszystkich mieszkańców naszego miasta na uroczystości religijno-patriotyczne na Polanę Kałużówka. Już 1 września rozpoczynamy tradycyjnie mszą świętą. Następnie będzie uroczystość patriotyczna, przemówienia, złożenie wieńców, uhonorowanie i upamiętnienie tych, którzy tam polegli i przelali krew w trakcie tej bitwy. Natomiast później odbędzie się piknik. Serdecznie wszystkich zapraszam.
W przypadku intensywnych opadów deszczu uroczystości odbędą się w kościele pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Gumniskach.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam. Życzę miłego popołudnia. Do zobaczenia.